Dawno nie nawijałem do kamery. Chciałem porozmawiać o dynamice socjalnej, czyli o tym, co tworzy nasze społeczeństwo tak naprawdę i nasze zachowania. Bo możemy sobie wymyślać różne plany, taktyki na rozwiązanie problemów świata, techniczne, ale to nic nie da, jeśli nie zmienimy myślenia ludzi i nie uświadomimy dynamik tych właśnie socjalnych, o których chcę opowiadać, bo to one właśnie tworzą, one jakby dyrygują tutaj zachowaniami ludzi. Ten cały paradygmat społeczny to jest najważniejsze. Tutaj się najwięcej dzieje tak naprawdę w świecie mentalnym się najwięcej dzieje, o dziwo, bo to, co jest w mentalnym świecie, to ma wpływ na świat ten fizyczny. To jest właściwie jedna z pierwszych hermetycznych zasad, z 7 hermetycznych zasad wszechświata. Możecie sobie zobaczyć. Pierwsze prawo to jest mentalizm, czyli jakby świat mentalny jest nadrzędny i ma wpływ na świat fizyczny. Więc <clears throat> architekci tego całego systemu doskonale o tym wiedzą. Dlatego uderzyli w świat mentalny ludzi i kierują ludzką psychiką w taki sposób właśnie, żeby na swoją korzyść po prostu. Więc żeby rozwiązać problemy świata, trzeba się skupić właśnie na paradygmatach społecznych, jak one są skonstruowane, czyli na tym całym świecie mentalnym i na tej całej dynamice psychologii ludzkiej, bo właśnie od tego zależy cała reszta. Ci manipulatorzy z góry wiedzą doskonale, jak nas zmotywować do pewnych działań, jak nas zdemotywować do pewnych działań. I teraz jeśli my nie wiemy, nie znamy ich sztuczek, ich gierki, nie mamy wglądu w to, jak to działa, no to nie wiemy, jak działa ten mechanizm, więc nie możemy się wydostać. Czyli tak jak masy, 90 ileś procent ludzi nie ma pojęcia, jak to działa. Nie mają pojęcia, jak oni działają, nie znają siebie, tego, jak działa ich psychika. No i tak sobie płyną z tym nurtem tego całego szamba. To w ramach wstępu. Teraz przejdę do sedna, czyli do omówienia dynamik, które są nieoczywiste, a które powinny być widziane powszechnie, ale nie są, przez co jest pełno zachowań właśnie takich niekorzystnych dla dobrych ludzi, którzy próbują rozwiązać problemy świata, i korzystnych dla tych, którzy wzmacniają ten system, bo tak jest skonstruowany ten system, żeby motywować ludzi do tego, żeby wzmacniali go, żeby wzmacniali ten system, logiczne. I demotywować ludzi takich jak ja do działania, którzy osłabiają ten system.
W jaki sposób się demotywuje takich jak ja? No, na przykład przez mówienie tego, co ja teraz mówię, nie zarobię pieniędzy. To jest niepopularne, zupełnie niepopularne, przez co mam obniżony status społeczny. Mało tego, nie mam autorytetu, w który ludzie wierzą. A co czyni autorytet u człowieka? Co nadaje mu autorytet? No, ukończone jakieś studia wyższe, tak? Jakaś wiedza z dyplomem. Ale skąd ten dyplom idzie? No idzie od systemu, tak? Odgórnie idzie, więc system mówi, co jest, za co ci się należy dyplom, tak? I za co ci się należy autorytet, w który ludzie wierzą. Niestety, błędnie bardzo. To jest właśnie jedna z tych pułapek, wiara w autorytet. Ja nie mam żadnego autorytetu pod tym względem. Ja mówię spójnie, logicznie, jestem jakby głosem rozsądku, naświetlam pewne dynamiki, których ktoś z autorytetem ci nie naświetli, bo straci pracę. Po prostu. Czyli jest demotywowany do tego, żeby uświadamiać, tak? Czy tutaj jest coś niejasnego w tym, co powiedziałem? Czy to jest niespójne i nielogiczne? No wydaje mi się, że jest. Ale i tak większość ludzi będzie słuchać autorytetu. Ja nie mam autorytetu, więc mnie nie warto słuchać, tak? To jest pierwsza z takich dużych sztuczek tego systemu właśnie, wiara w autorytet. Co demotywuje jeszcze takich ludzi jak ja do osłabiania systemu. Jest wiele demotywatorów i wiele motywatorów, żeby wzmacniać ten system. Przez to nawet, że ludzie widzą częściowo tą dynamikę, którą przedstawiłem właśnie, to będą się bali nawet iść w tym kierunku, co ja naświetlam, bo będą się bali utraty tego, co mają, czyli dochodów, statusu społecznego, tak? Takich rzeczy. Uznania u ludzi, którzy im pomagają przeżyć w tym systemie, utrzymują ich. Czyli znowu się rozbija tutaj o pieniądze wszystko. Problem w tym, że to jest jedna wielka pułapka, to co omawiam teraz, która doprowadzi nas wszystkich do zguby i to już niedługo, którą już widać, której początki już widać, tak? Musimy nosić szmaty na twarzach, na świeżym powietrzu, co jest totalnym absurdem. Ja tego nie robię, a tutaj mam na brodzie, jak widzę policję, tylko zakładam, antymandatowe, tak? Ten tak na odpierdziel noszę, żeby tylko mandatu nie dostać. Ale widzę, ludzie chodzą wszędzie, nawet jest niepubliczne miejsce, sami są, a mają maskę. Po co? Tam nie ma policji, nie ma nikogo, twardo dalej w masce chodzą. No to już mnie zastanawia. No i widzisz, to jest taki kanał właśnie, gdzie dowiesz się tej właśnie brzydkiej prawdy, bo moją motywacją nie jest tutaj zdobycie dużej ilości wyświetleń. Moją motywacją nie jest zarabianie czy zwyższanie subskrybentów. A ktoś, kto ma taką motywację, nie będzie mówił takich rzeczy, bo nie chce stracić tego, tak? Bo ludzie się boją tego, co ja mówię. Bo to jest straszne, bo to naświetla straszną prawdę. Więc ludzie od tego uciekają. Ale system też się robi straszny powoli, zauważcie. Też widać, pokazuje rogi już, tak? Z tym całym covidoszaleństwem. Także teraz i tam jest strasznie, i tu jest strasznie, czyli ze mną i z prawdą, którą mówię, jest strasznie, ale tam jest też strasznie. Nie ma gdzie uciec już. To jest najgorsze. Nie ma gdzie uciec. Dlatego proponowałbym jednak uciekać w stronę prawdy, czyli tą drogą, którą naświetlam. Naświetlam. Omawiam już, nie będzie naświetlam. To brzmi za bardzo, jakbym, nie wiem, był Jezusem czy coś. Tylko jak widzicie takie kanały jak ja, no to są mało powszechne, mają mało obejrzeń, tak? Mógłbym zwyższyć trochę swoją oglądalność przez upiększenie swojej prezencji w jakiś sposób, ale to wymaga wysiłku, pracy. Nie mam i dużej ilości czasu, ojej. Nie wiem, czy nawet tyle mam tego wszystkiego. I chęci, i motywacji. A co jest najlepszym motywatorem dla człowieka do działania tutaj? Wiadomo co. Nie muszę mówić, tak? No i oni bardzo dobrze o tym wiedzą na szczycie. A dopóki pędzisz w tym kierunku kasy, to jesteś w ich garści, bo oni dyktują całą ekonomią, zarządzają pieniędzmi świata. Podatki idą do nich. Tak omawiam tą całą pułapkę, w której jesteśmy, ale nie omawiam zbyt wiele rozwiązań, prawda? Teraz. No właśnie. Co jest rozwiązaniem, tak z grubsza mówiąc? Wiedza przede wszystkim, którą oni ukrywają przed nami, żeby mieć tą moc, którą mają. Co czyni właśnie, co sprawia, że oni mają tą moc, że rządzą całą populacją, tak całą cywilizacją praktycznie, całą planetą. To sprawia, no to ta wiedza właśnie, oni wiedzą, jak funkcjonuje nasza psychika, jak funkcjonują prawa we wszechświecie i trzymają tą wiedzę jakby z dala, nie tyle z dala od nas, bo się jej nie da ukryć do końca, ale zniechęcają nas do badania tej wiedzy.
Poprzez pewne manipulacje, sztuczki. Właśnie demotywują nas do odkrywania tej prawdy. Poprzez właśnie kuszenie nas pieniędzmi, seksem, tymi wartościami takimi, powiedzmy, przyziemnymi, tak? Bardziej. Wartości takie niskiej, na niskiej wibracji, nazwijmy to. Nic szlachetnego w tym nie ma, tak? Nie ma tutaj jakiejś miłości, jakiegoś honoru w tym. Nie, nie ma. W seksie, w pieniądzach nie ma honoru, nie ma... W samym seksie nie ma miłości. Tu jest tylko pożądanie. To jest co innego. Czyli na niskich wartościach nas trzymają i tym nas kuszą. Teraz co ciekawe, tacy jak ja, którzy znają prawdę, tak dogłębnie widzą to, mają dar tego widzenia, mają w tym systemie dosyć pojechane, szczerze mówiąc, bo mają ciężej ze zdobyciem właśnie tych takich przyziemnych rzeczy, więc są demotywowani i odstraszani od mówienia prawdy, tak? Teraz, co chciałem tym naświetlić? Chciałem tym naświetlić, że jest dużo nieudaczników, tak? Którzy są kumaci tak naprawdę i nie są nieudacznikami. Nie mówię, że większość takich jest, bo są nieudacznicy tacy klasyczni także, że się schlał na przykład i już w używki poszedł i nie potrafi z tego uciec, tak? No to powiedzmy, że no, nazwijmy to jakimś tam rodzajem nieudacznictwa, ale nie o tym. Chodzi o to, że te dobre wartości, takie autentyczne, zgodne z wartościami tego wszechświata, są pogrzebane pod tymi wszystkimi fałszywymi, tak, wartościami tej fałszywej chwale, sławie, pieniądzach, seksie. Te prawdziwe wartości są pogrzebane i niewidoczne tutaj, na dnie tego systemu gdzieś, bo ten system próbuje się pozbyć tego, tak, nazwijmy szatan, który rządzi, próbuje się pozbyć tych dobrych wartości, je wyrzucić jak najwięcej i karmić te złe wartości. A tutaj największym mechanizmem, jednym z największych chyba, najskuteczniejszych są właśnie te pieniądze. Teraz jak ktoś mi mówi, że pieniądze to tylko środek do wymiany towarów i usług, mi się wymądrza tutaj. I że ci, co mało zarabiają, co tam mówią, że pieniądze to zło, no to są nieudacznicy albo negatywnie myślą po prostu i przyciągają negatywne rezultaty. No nie, nie, właśnie nie. To jest błąd.
To jest właśnie promowany paradygmat, że jak myślisz źle o pieniądzach, to jesteś negatywny. Jesteś nieudacznikiem skazany na nieudacznictwo. No w pewnym sensie tak, na systemowe nieudacznictwo jesteś skazany, będziesz mniej zarabiał, bo się brzydzisz, ty odpychasz jako dobra istota te fałszywe <laughs> wartości, tak? Więc to jest trochę przerażające, bo jak wiadomo, pieniądze są tutaj niezbędne do przeżycia i są najbardziej cenioną wartością. Wierzcie lub nie, ale najbardziej cenioną wartością są pieniądze. Niestety. Dlatego, że są cenione przez większość ludzi, dlatego świat polega na pieniądzach, więc nie możesz bez pieniędzy praktycznie żyć, funkcjonować. Więc nawet ja, brzydząc się tego zła, muszę w jakimś stopniu zarabiać te pieniądze, żeby żyć na jakimś poziomie w miarę przyzwoitym. Więc będę musiał też ludziom sprzedawać, wciskać poniekąd swoje usługi, czy tam towar, jakiś produkt, czy coś. Tylko że różnica jest taka, że ja nie będę brnął do tego bogactwa całego, tylko będę starał się na tyle zarobić, żeby się utrzymać na tym przyzwoitym poziomie. Także tym samym naświetliłem tutaj tą dynamikę, że nieudacznik albo ktoś, kto myśli negatywnie o pieniądzach, nie jest nieudacznikiem, ani nie jest negatywną osobą. Po prostu dostrzega to. Że nie zniechęcam was do zarabiania pieniędzy w ogóle, bo wiem, że są potrzebne do przetrwania w tym syfie na jakimś poziomie. Ja was bardziej zniechęcam do brnięcia w bogactwo, kiedy można osiągnąć szczęście na tym takim pułapie, nazwijmy to relatywnego dostatku, tak? Czyli żebyś mógł utrzymać sobie rodzinę, dom, podstawy praktycznie. Ewentualnie starał się tak zarabiać, żeby jak najmniej być niewolnikiem, no to ja rozumiem. Ale żeby brnąć do bogactwa, no to już nie, bo to już zasilasz mocno ten cały szajs. To już tego nie uznaję, tak? To już jest dla mnie. Także podsumowując filmik, dopóki będziemy zmotywowani pieniędzmi i wartością monetarną, nie będziemy tworzyć wartości pozamonetarnej, jak najwięcej najlepiej, no to jakoś nie widzę tego, żebyśmy wyszli z tych problemów, które mamy, bo dalej jesteśmy podpięci do tego czegoś.